Dziękuję serdecznie wszystkim za zaproszenie organizatorom, dlatego że ja nie mieszczę się na pewno w głównym nurcie endeckim. Yy, aczkolwiek powiem szczerze, temat, yy, co do którego chciałbym się podzielić dzisiaj paroma refleksjami, yy, zrodził się w mojej myśli właśnie po rozmowie jednym z endeckich działaczy. Nie będę mówił z kim, z imienia i z nazwiska. W każdym razie był to, była to rozmowa, która miała miejsce przed wspomnianą przed chwilą przez pana redaktora Engelgarda ubiegłorocznym marszem jedenastego listopada, uroczystościami prezydenckimi, między innymi właśnie pod pomnikiem Romana Dmowskiego. I tam miałem z jednym z tych działaczy endeckich taką dyskusję, w której to yy, rozmawialiśmy, czy rzeczywiście ruch narodowy i współcześni narodowcy, przynajmniej ich znaczna część, powinni się tak bardzo odcinać od tej prezydenckiej inicjatywy. I wtedy usłyszałem od tegoż młodego człowieka taką myśl, że nie możemy tej inicjatywy poprzeć, dlatego żeby z tego wynikało, że Roman Dmowski i my narodowcy jesteśmy mainstreamowi. A Roman Dmowski i myśl narodowa mainstreamowa nie jest i, jak należy z tego rozumieć, nigdy nie była. Powiem szczerze, jest to rozmowa, która się już odbyła no, dość dawno, ale cały czas rozmowa ta y, chodzi mi po głowie, ponieważ y, jest to właściwie spór i cały problem, który dotyczy tego, jak należy rozumieć Romana Dmowskiego dzisiaj, jak należałoby go rozumieć sprzed stu lat i pytanie zasadnicze, jak sam Roman Dmowski rozumiał się w swoich czasach. Czy rzeczywiście Roman Dmowski uważał się za myśliciela i polityka nie mainstreamowego? Co więcej, ta dyskusja, można powiedzieć, trwa od czasów, kiedy rzeczywiście prezydenci zaczęli, znaczy prezydent Bronisław Komorowski zaczął składać regularnie kwiaty na, przy pomniku Romana Dmowskiego i wymieniać go, tak jak tutaj pan redaktor Engelgard słusznie mówił w swoich wystąpieniach w rocznicę odzyskania niepodległości. I ja bym powiedział, że nawet powstała swego rodzaju dziwna, egzotyczna, nieformalna koalicja przeciwko tego typu interpretacji. Dlaczego? Z jednej strony mamy lewicę, tą liberalną, która sobie gdzieś tam pod nosem mruczy i niezadowolona, i tą skrajną, która nie mruczy, tylko głośno protestuje. Z drugiej strony mamy część środowisk narodowych, które podzielają również pogląd, że prezydent Bronisław Komorowski, czy w ogóle prezydenci Polski, ci liberalni czy demoliberalni, nie powinni yy, o Romanie Dmowskim wspominać, a już nie wspominając o yy, składaniu kwiatów czy wieńców. I ja bym powiedział tak, cóż łączy te, te dwa sposoby myślenia? Ano, mianowicie łączy je jedna bardzo charakterystyczna rzecz. Mianowicie taka, że zarówno lewica, jak i też część tych środowisk narodowych uważają, że Dmowski był przedstawicielem myśli i polityki.
Nie mainstreamowej, czyli skrajnej. Oczywiście obydwa te środowiska i te dwa sposoby myślenia różnią się co do ocen tego zjawiska. Dlaczego? Dlatego, że dla lewicy liberalnej, czy już lewicy skrajnej, Dmowski jest tym złym, prawda, który występował przeciwko mainstreamowi liberalno-demokratycznemu, który te środowiska chciałyby, prawda, widzieć gdzieś tam w drugiej Rzeczpospolitej. To chyba, nie wiem, Józef Piłsudski jako ten liberalno-demokratyczny, prawda, przedstawiciel mainstreamu. Trudno mi jest to powiedzieć dokładnie. No jakoś nie widzę zupełnie Józefa Piłsudskiego jako przedstawiciela demokratycznego mainstreamu, chyba że w, w maju dwudziestego szóstego roku. To jest z jednej strony, a z drugiej strony również część środowisk narodowych bardzo by chciała, żeby Romana Dmowskiego tak antymainstreamowo widzieć. Ja bym powiedział tak, o ile lewica to potępia, o tyle część tych środowisk narodowych Dmowskiego, widząc go w ten sposób, chwali go, czyli jakby przyjmuje optykę, którą w lewicowych czy w demoliberalnych mediach, zarówno gazetowych, jak i mediach elektronicznych, czy też telewizyjnych możemy zobaczyć czy przeczytać. I jest to jakby, mm, dlatego moja refleksja, chociaż od tego, tej rozmowy upłynęło już całkiem sporo czasu, cały czas wokół tej rozmowy się obraca, dlatego że wydaje mi się, że zarówno optyka jednych i drugich jest optyką fałszywą. Gdybyśmy, prawdopodobnie Roman Dmowski miałby kłopot ze zrozumieniem pojęciu, pojęcia mainstreamu używanego dzisiaj, ale gdybyśmy to pojęcie jakoś przełożyli na realia i aparat pojęciowy i narrację, prawda, z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, czy też okresu drugiej Rzeczpospolitej, to pewnie bardzo by się zdziwił, że w ogóle może być tak pojmowane. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli sobie spojrzymy nawet na to, co pan profesor mówił na początku, o Romanie Dmowskim jako ojcu myślenia wszechpolskiego. Ja bym powiedział, że to wszechpolskość Dmowskiego jest jeszcze szersza niż pan profesor to zarysował, bo ona jest nie tylko trójzaborowa, ona jest również, jak to kiedyś mawiano, wszechstanowa. To znaczy nie jest adresowana klasowo do jakiejś klasy społecznej czy do jakiejś grupy. Jest adresowana do wszystkich Polaków, nie tylko ze względu na ich miejsce zamieszkania, pod którym zaborem, ale również jest adresowana do wszystkich, do rodzącego się polskiego mieszczaństwa. Skierowana jest zdecydowanie do ziemiaństwa. Skierowana jest w kierunku robotników, prawda, N Z R, prawda, cała ta inicjatywa. Skierowana jest przeciwko chłopstwu, do którego endeccy nauczyciele i publicyści idą z edukacją, z polskim słowem i z polskim myśleniem. To jest myśl skierowana do wszystkich. Romana Dmowskiego nigdy nie interesowało myślenie w kategoriach stworzenia małej Partii politycznej będącej swego rodzaju ideowym zakonem. To znaczy takiej na pół procenta, dwa procent, gdzie będziemy, prawda, wszyscy zgadzali się co do każdego poglądu yy, i która będzie taka silna, zwarta i gotowa, prawda, jeden wódz mówi, wszyscy za nim powtarzają, wszyscy czytają te same książki, mają dokładnie te same poglądy. Narodowa demokracja nigdy w ten sposób nie wyglądała. Była zawsze bardzo szerokim, wielkim obozem politycznym. Narodowa demokracja była obozem politycznym, która walczyła o uzyskanie, również metodami parlamentarnymi, większości w Sejmie. Romana Dmowskiego interesowała większość polska i większość myśląca po endecku, po wszechpolsku, która da większość parlamentarną i da również prawo do rządzenia, tworzenia rządu. To nie była malutka grupka. Jego interesował naród cały. Zauważcie zresztą Państwo, że w okresie drugiej R P, kiedy to czterdzieści procent wyborców stanowią mniejszości narodowe, Dmowskiego interesuje, żeby z tych sześćdziesięciu pozostałych procent zgromadzić większość. Jeżeli nie własną, no to jeszcze z P S L-em Piastem. Poszerzyć o konserwatystów. O kogo, że tak powiem, da się i można, a nie o jakąś malutką grupkę, prawda, antyestablishmentową, antymainstreamową i tak dalej. Dmowskiego nigdy nie, Dmowskiego w gruncie rzeczy zawsze interesowało rządzenie Polską, ponieważ chciał według idei narodowej demokracji tą Polskę kształtować, a nie być w opozycji i powiedzenie nie, tamci to są establishment, my jesteśmy tu małym zakonem ideowym i nas to wszystko nie interesuje, jesteśmy partią protestu. Nie, tak Dmowski nie myślał. Dlatego też można powiedzieć, że Roman Dmowski przez całe swoje życie starał się być w głównym nurcie wydarzeń. Zawsze i wszędzie. Ja sobie tak przemyślałem drogę Dmowskiego, zresztą przed wystąpieniem tutaj dzisiejszym przekartkowałem jedną ze wspomnianych przez pana redaktora Engelgarda monografię o Dmowskim, to znaczy profesora Wapińskiego konkretnie, właśnie dlatego, że nieprzychylną. Czy w każdym razie mniej przychylną, prawda, więc bardziej krytyczną. I tam jakby zarysowała mi się taka wizja, przeglądając to, zresztą którą wcześniej miałem, ale, ale wizja, która, która mi się utrwaliła przy przeglądaniu tej lektury. Mianowicie jest oczywiście w życiu Dmowskiego pewien okres radykalizmu politycznego, a co nieco nawet i społecznego. To jest okres, który się kończy w momencie osadzenia go w Cytadeli Warszawskiej. Po wyjściu z Cytadeli Warszawskiej i po ucieczce potem z przymusowego tego tam dwuletniego zesłania, rozpoczyna się w myśli Dmowskiego okres myślenia, można powiedzieć, większościowego, to znaczy myślenia tak, aby myśleć tak, jak rozumuje większość Polaków i nie tyle być przeciwko polskiej opinii publicznej, co wpływać na nią, kształtować, modelować ją, ale według sposobu myślenia w tym aparacie, prawda, i kategoriach, w którym ta opinia publiczna myśli. I w związku z czym Dmowskiego interesuje zawsze kształtowanie głównego nurtu. I to jest moim zdaniem podstawowy powód, dla którego w tysiąc dziewięćset piątym roku, w obliczu rewolucji, którą w Polsce wywołuje, w Polsce w kongresówce wywołują P P S-owcy, Roman Dmowski zdecydowanie opowiada się przeciwko nim. To jest nie tylko kwestia tego, że P P S działa w porozumieniu z rosyjskimi rewolucjonistami, stanowi element internacjonalistyczny. Myślę, że jest to również kwestia taka, że Dmowski zadał sobie pytanie, gdzie jest większość polska. Czy większość polska popiera radykalne postulaty socjalne, to znaczy sprowadzające się do zagrabienia mienia? Czy większość polska popiera tezę, iż należy rozgrabić tych, co mają, zabrać ziemię tym, którzy posiadają, zabrać fabryki tym, co posiadają i rozdać je, czy zaś państwowi? Czy większość polska tak myśli? Nie. Większość polska jest większością tworzącego się w ten czas w Polsce mieszczaństwa. Innymi słowy, tymi, którzy stawiają na pracę, pracowitość, bogacenie się, to co potem Dmowski będzie pokazywał jako w swoich publikacjach licznych, jako podstawową siłę narodu, który nie posiada własnego państwa, czyli naród, który posiada silne społeczeństwo, silne, zamożne, myślące i odwołujące się do tak zwanych cnót mieszczańskich właśnie związanych z pracowitością i rozwojem dnia codziennego, można powiedzieć takim pracą co nieco pozytywistyczną. Potem mamy inny przejaw tego myślenia. Rok tysiąc dziewięćset czternasty i pójście w znacznej mierze, co kosztowało go wiele rozłamów w swojej organizacji, pójście na Rosję. Nie dlatego, że Dmowski Rosję lubił. Mamy wiele wypowiedzi Romana Dmowskiego, które świadczą o tym, że Rosjanami głęboko pogardzał, kultury rosyjskiej specjalnie nie cenił, co zresztą wynikało przede wszystkim z doświadczeń zrusyfikowanej szkoły i zrusyfikowanej administracji. Tym niemniej Dmowski zadał sobie pytanie, gdzie w pierwszej wojnie światowej będzie szedł główny nurt. I odpowiedział sobie, że głównym nurtem będzie z jednej strony Rosja, Francja i Anglia. Wiemy, że troszeczkę się pomylił, bo Rosja tej wojny nie przetrzymała, ale wtedy nikt nie spodziewał się, że ona potrwa cztery lata.
W każdym razie z góry założył, że trzeba pójść w kierunku tego, kto wojnę wygra. Dlaczego to było rozumowanie racjonalne, że państwa Ententy wojnę wygrają? Dlatego, że jeżeli się porównuje potencjał ekonomiczny, liczebny państw Ententy, to jest oczywiste, że on jest większy od państw centralnych. Dlatego jeżeli wojna się nie rozstrzygnie w ciągu paru tygodni, będzie to długa wojna, to będzie to wojna, którą taka, nazwijmy, techniczna, przemysłowa, gdzie liczy się liczba, a więc wygrają mocarstwa Ententy. Dlatego Dmowski też idzie z głównym nurtem na ten kierunek. Potem wreszcie następne ważne wydarzenie pokazujące, jak Dmowski rozumuje, że trzeba iść z głównym nurtem dziejów i wydarzeń. Moim zdaniem element mm, rzadko wspominany, wiążący się z bardzo krótkim, zaledwie trzytygodniowym epizodem Romana Dmowskiego jako ministra w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. To jest koniec dwudziestego trzeciego roku. Dmowski właściwie, wielu historyków pisze, że będąc trzy tygodnie ministrem nic nie zrobił, bo nawet gdyby chciał, to nie miał kiedy. Nie, jest jedna rzecz, którą zrobił. Mianowicie doprowadził wtedy do uznania Związku Radzieckiego i rozpoczęcia jakichś tam pierwszych kontaktów handlowych. Z czego to wynikało? Na pewno nie powiemy, że Dmowski był sympatykiem bolszewizmu czy komunizmu. Nie. Dmowski zdał sobie sprawę z tego, koniec dwudziestego trzeciego roku, że czy się to komu podoba, czy nie, komuniści w Rosji wygrają. W związku z czym trzeba uznać istniejącą sytuację i nie obrażać się, bo jak my nie będziemy handlowali z Rosjanami, to będą robili to inni. Czyli trzeba uznać fakty, a nie buntować się i stwierdzić, tak jak to dzisiaj wielu antykomunistów robi, i to już nawet nie z Rosją komunistyczną, że z Rosją nie, nigdy nie, z tą Rosją nie. Dmowski mówi, nie ma innej Rosji, w związku z czym z tą Rosją trzeba współpracować i uznać jej sytuację. Teraz wreszcie inna kwestia pokazująca pewien oportunizm polityczny Dmowskiego. Ja słowo oportunizm nie nadaję w tym przypadku znaczenia w jakiś sposób pejoratywnego. Mówię po prostu o przystosowaniu się do głównych nurtów dominujących na y, europejskiej scenie politycznej. Mianowicie myśl polityczno-ustrojowa Dmowskiego. Gdybyśmy mieli sobie zadać pytanie, a właściwie jakie poglądy ustrojowe miał Roman Dmowski, to zwróćmy uwagę, że nie jesteśmy w stanie na to odpowiedzieć jednoznacznie. Jednym słowem, typu, nie wiem, monarchista, liberalny demokrata, autorytarysta, czy jakimkolwiek innym. Dlaczego? Dmowski zmienia bardzo często w tej kwestii zdanie.
Do tysiąc dziewięćset czternastego roku, a nawet jeszcze troszkę dłużej, myślę, że właściwie aż do wyjazdu do, na zachód przez Murmańsk, Dmowski akceptuje fakt empiryczny, że Kongresówka i ziemie polskie są rozdarte pomiędzy zaborców, przede wszystkim przynależą do Rosji. Podobnie jak środowiska realistów polskich czy konserwatystów, nie stawia nawet postulatu autonomii, bo zdaje sobie sprawę, że jest to niemożliwe. Stawia postulaty bardziej ograniczone: spolszczenia administracji, spolszczenia szkolnictwa, zelżenia ucisku, rusyfikacji i tak dalej. Dlatego, że ma, ma świadomość, i to tam wynika z jego różnych korespondencji, yy, wspomnień, które pisali inni z rozmów z nim, że postulat jakiejkolwiek autonomii, nawet którą jeszcze postulował Wielopolski, jest dzisiaj nierealny. W związku z czym nie występujemy z nim. Można powiedzieć, Dmowski jest w jakiś sposób w miarę lojalnym poddanym, który rozumie, że carskim, który rozumie, czy austriackim, który rozumie, że w danej sytuacji, w danych warunkach nie ma innych możliwości gry, poza jakimś powstaniem, które, Dmowski też na to zwraca uwagę, o ile gdzieś tam sto lat temu jeszcze się mogło powieść, jak się z kosami szło na bagnety, to teraz jak się idzie z kara-, na karabin maszynowy, to już kosy zupełnie nie wystarczają. Powstanie, mówi Dmowski, będzie masakrą, dlatego trzeba uznać fakt. Ale zauważcie Państwo, przychodzi rok tysiąc dziewięćset osiemnasty i lata późniejsze, uchwalanie konstytucji marcowej hiperdemokratycznej. Dmowski znów jest za. Dlaczego? Moim zdaniem nie jest to tylko kwestia, jak sądzą niektórzy historycy, że jest to mm, przekonanie takie, że a no bo Piłsudskiemu nie wolno oddać władzy, więc trzeba wprowadzić słabą władzę wykonawczą. Myślę, że nie. Jest to przede wszystkim y, związane z tym, że pierwszą wojnę światową wygrała Francja, która miała bardzo podobny model konstytucyjny. I się nagle okazało, że ta Francja z tym swoim modelem konstytucyjnym, bardzo liberalnym, takim no, sejmokratycznym, pokonała autorytarne, monarchiczne, hierarchiczne i zdyscyplinowane Niemcy. A więc się okazuje, że model francuski, który jest wtedy zresztą papugowany przez wiele krajów europejskich, szczególnie tych świeżo powstałych, prawda, państw po rozpadzie Austro-Węgier, Rosji. Dmowski mówi tak, dobrze, skoro Francja jest potęgą, chcemy sojuszu z Francją, to trzeba upodobnić nasze instytucje, ponieważ to one są przyszłością. Kilka lat później Dmowski, jak wiemy, zmienia w tej kwestii radykalnie zmiany, zakłada obóz Wielkiej Polski, zaczyna się ten okres, który, który lewicowi, liberalni historycy bardzo tam właśnie chętnie piszą o jakichś tam faszystowskich poglądach Dmowskiego, faszyzujących czy coś w tym rodzaju. Myślę, że dlaczego Dmowski zmienił w tej kwestii zdanie? Odpowiedź jest prosta. Zobaczył sobie, jak płyną tendencje europejskie. Jest w tej chwili głośna w tej, na Zachodzie dyskutowana teza Ernsta Noltego jako okres lat dwudziestych, jako czas, kiedy załamują się liberalne demokracje w całej Europie, prawda, i przychodzi epoka autorytaryzmów i totalitaryzmu. Dmowski widział to, żył w tych czasach. Widział dwudziesty drugi rok, marsz na Rzym.
Przez Mussoliniego. dwudziesty trzeci rok, dyktatura generała Primo de Rivery w Hiszpanii. Widział padające jak domki z kart systemy republikańsko-demokratyczne w krajach bałkańskich i w środkowej Europy, gdzieś tam na Litwie, Łotwie, w Rumunii, Bułgarii. Musiał sobie zadać pytanie, czy przyszłością w takiej sytuacji Europy rzeczywiście jest liberalna demokracja taką, jaką Polska przyjęła w Konstytucji z dwudziestego pierwszego roku. I Dmowski odpowiedział sobie na to pytanie negatywnie. Znaczy, wygląda na to, że przyszłość jest inna. I teraz jest pytanie, czy Polska może sama jedna nie doszusować do tej przyszłości i opierać się? Nie. Trzeba iść z głównym nurtem. Główny nurt idzie w kierunku państwa autorytarnego, ponieważ to jednak, a nie model francuski, jest państwem silnym. I tego typu przykładów w myśli Dmowskiego można by mnożyć bardzo wiele. Nawet tak już na koniec zupełnie podam przykład. Często się, często jakby podnoszono, jedni krytycznie, inni tak trochę półgębkiem, bo nie wiedzą, co z tym zrobić, problem no, żydowski i antysemityzmu Dmowskiego. Ale wyobraźmy sobie inną sytuację, mianowicie, że my żyjemy w czasach Dmowskiego. W Polsce mieszka trzy miliony Żydów, którzy zajmują się handlem, rzemiosłem, wolnymi zawodami. Dzisiaj łatwo sobie, że ktoś przyjdzie i potępia antysemityzm. Ale jakby tak, nie wiem, kto jest lekarzem i co trzeci lekarz jest żydowskiego pochodzenia. Ktoś jest kupcem, prowadzi sklep i co trzeci sklep jest żydowski. My dzisiaj sobie łatwo mówimy, no antysemityzm jest B i brzydki.
Nie
Ale gdyby tak co trzeci nasz konkurent na rynku zawodowym i rynku pracy był Żydem, to jestem pewien, że wielu ludzi, którzy dzisiaj tak łatwo to potępia, sami by tymi antysemitami pewnie byli.
A my tak, my tak nie mówimy.
Ale wielu tak mówi. Nawet jeżeli pan mówi. I w każdym razie ja powiedziałbym tak, antysemityzm, czy w ogóle niechęć do Żydów, jest warunkowana tym, że wtedy polskie interesy, tak jak to rozumiała większość Polaków, szczególnie polskie mieszczaństwo, był sprzeczny z interesem mniejszości narodowej. I w związku z czym Dmowski również się do tego dostosowywał. Sam zresztą był z Kamionka pod Warszawą, tam, prawda, jego ojciec prowadził firmę handlową. W związku z czym wiedział, jak ta konkurencja wygląda. To jest kolejny moim zdaniem przykład tego, że Dmowski był myślicielem głównego nurtu. Po prostu wpisywał się w sposób myślenia Polaków i był myślicielem mainstreamowym. Jedyne, do czego dążył, jedyne, co propagował, to to, aby nie tyle jakby przyjąć wszystkie poglądy chodzące po społeczeństwie, tylko w jakiś sposób modelować i kierunkować politycznie istniejące tendencje w społeczeństwie. Ale nigdy nie przyszłoby mu do głowy, że należy wystąpić przeciwko wszystkim tendencjom występującym w polskim społeczeństwie, powiedzieć, że nas to nie interesuje, ale nas interesuje partia jednego procenta, zakon ideowy i my funkcjonujemy sobie W nieistniejącej przestrzeni społecznej. Dziękuję bardzo.